Także dziękuję wszystkim Państwu, jak tutaj jesteście. Oczywiście bardzo serdecznie pragnę podziękować wszystkim gościom, którzy wzięli udział. Jest nam ogromnie miło, bo jesteście niezawodni i uwielbiamy Was i cieszymy się, że jesteście i lubimy to święto. Dziękuję panu nadleśniczemu i jego pracownikom za wykoszenie tego terenu, który tutaj zrobili. Bardzo serdecznie dziękuję pocztom sztandarowym, bardzo serdecznie dziękuję strażakom. Dziękuję panu Jung za pokaz tych wspaniałych pojazdów, proszę państwa. I jeszcze raz dziękuję Kołu Gospodyń Wiejskiej w Plebanii Woli, prawda, za tą y, dzisiejszą y, piękną, piękną y, uroczystość, która będzie tam, czyli, czyli smaczny poczęstunek. Bardzo, bardzo serdecznie y, dziękuję. Dziękuję wszystkim. Nie wiem, kto w K G W jest najbardziej zasłużony. Wiem, że jedna z K G W jest moją radną, pani Maria Makowska. Myślę, że wobec tego na jej ręce przekazamy podziękowania dla wszystkich.
I nikt nie siedzi, tylko idzie szykować.
E, tak, <laughs> oczywiście Janusz ma już tu pomysł na, na, na zagospodarowanie, ale tak już króciutko. Dziękuję jeszcze raz z całego serca, że Państwo byliście z nami, a teraz będziecie już na takim bardziej rekreacyjnym spotkaniu, bardziej kurtuazyjnym. No i serdecznie wszystkich Państwa tam zapraszamy. Teraz dam głos mojej koleżance przewodniczącej jako kobiecie i potem niech powiat wszystko podsumuje.
Tak, dziękuję serdecznie. Tak, witam Państwa serdecznie i przyłączam się do wszystkich słów pani wójt, które skierowane zostały do Państwa. Bardzo serdecznie w imieniu Rady Gminy, współorganizatora dzisiejszych uroczystości, dziękuję wszystkim władzom państwowym, wojewódzkim, samorządowym, wszystkim delegacjom, które zaszczyciły dzisiejszą uroczystość, a szczególnie mieszkańcom wsi Makoszka, Plebania Wola. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za przybycie i również też chciałam na ręce pani Marii podziękować Kołu Gospodyń Wiejskich Plebanii Woli, które przygotowało dla Państwa poczęstunek tu w Lasach Parczewskich, a później również chyba zaprasza na imprezę do wsi Plebania Wola. Dziękuję jeszcze raz i serdecznie zapraszamy na dalszą część uroczystości.
Ale na imprezę integracyjną w Plebanii Woli to mamy nadzieję, że pani radna potem Państwa zaprosi. My się już wyłączymy z zaproszeń. Ja tylko jeszcze w końcówce, bo miałam to powiedzieć na koniec, ale żeby więcej już nie zabierać głosu, bo tak jak powiedziałam, niech powiat podsumuje wszystko. Proszę Państwa, ogromne podziękowania również składam swoim pracownikom. Muszę to zrobić, bo jest gorąco, od tygodnia biegają, może od dwóch. Pani dyrektor Annie Walczynie, stojącym tutaj panią, pani Basi i pani Wiolecie, które, które są. I oczywiście tej dziewczynce Amelce, która robiła nam zdjęcia, mam nadzieję, że będą piękne. I jeżeli kogoś minęłam ze swoich pracowników, to przepraszam.